Jak zapewne wszyscy fani Apple wiedzą, dziś odbędzie się konferencja, na której ma być zaprezentowany iPad Mini. Czy będzie ten iPad Mini, tak naprawdę jeszcze nie wiemy, jest bardzo dużo spekulacji, natomiast ja osobiście nie jestem tego taki pewien, jak byłem pewien tego, że pojawi się iPhone 5 i że będzie on wyglądał dokładnie tak, jak wcześniej wszyscy już o tym wiedzieliśmy. To jest ten obrazek reklamujący Keynote'a Apple, we've got a little more to show you. Na co może ja nie będę mówił tutaj, co się może pojawić i tak dalej, bo takich filmów jest naprawdę już masę, więc pewnie i tak wszyscy to już wiedzą. Chciałbym się skupić bardziej na tym, na co ja czekam najbardziej. Otóż chciałbym zakupić Maca Mini, ponieważ, nie wiem, moim zdaniem jest to taki zakup fajny, z tego względu, że cenowo prezentuje się dużo lepiej niż MacBook Pro, na którego po prostu zwyczajnie na dzień dzisiejszy nie miałbym takiej kwoty, żeby przeznaczyć to na laptopa, a chciałbym zacząć nagrywać też filmy, jeżeli chodzi o komputery Mac, czyli jakieś tam poradniki dotyczące systemu i tym podobne rzeczy, natomiast no, na razie tego zrobić nie mogę. I dziś podobno mają być nowe Maci Mini i będą w takich samych cenach jak te, które są teraz. Czyli warto poczekać, jeżeli ktoś chce kupić Maca Mini bądź iMac'a. Warto poczekać, jeżeli dziś pokażą się nowe produkty z tej serii. Będą one dostępne w tych samych cenach, ale już z lepszą specyfikacją. Przynajmniej tak przewidujemy, także nie wiemy tego do końca, natomiast jeżeli tak by było, byłoby bardzo fajnie i takiego Maca Mini chętnie bym sobie wziął. Do tego musiałbym oczywiście dokupić trackpada, gdyż klawiaturę już posiadam, a te wszystkie gesty multitouch to warto wykorzystać w systemie od Apple. Więc dziś o godzinie 19 czekamy tak naprawdę na tą prezentację i jest to fajne, bo tak naprawdę nie wiemy, co na tej prezentacji do końca będzie, czego nie będzie i to jest dosyć fajne z tego względu, że gdy była ta prezentacja iPhone 5, wszyscy tak naprawdę już wiedzieli, wcześniej wyciekły zdjęcia do sieci. W sumie teraz też mamy zdjęcia, jakiś makiet iPada mini, natomiast mnie się tak zastanawiam, czy ten iPad mini będzie komukolwiek tak jakby potrzebny. Nie wiem, ja posiadam teraz niedawno kupionego wymienionego może inaczej iPada dwójkę na iPada trzeciej generacji i to urządzenie moim zdaniem jest idealnych gabarytów, jeżeli chodzi o czytanie, oglądanie filmów, jakieś przerabianie zdjęć, czytanie informacji z internetu, w szczególności jeżeli chodzi o ekran Retina. Nowy ten iPad mini podobno ma nie mieć ekranu Retina, co dla mnie od razu wyklucza go z góry, jeżeli chodzi o ewentualny zakup. Natomiast jak mówię, musiałbym wtedy sprzedać iPada trzeciej generacji i kupić sobie tego mini, co akurat w mojej sytuacji mija się kompletnie z celem. Cóż, Apple chce chyba zrobić taką troszeczkę konkurencję dla Nexusa od Google. Natomiast Nexus jest w bardzo dobrej cenie, bo można go nabyć już za 999 zł. Nie wiem, jaka będzie cena tego iPada mini, natomiast tego dowiemy się dzisiaj o godzinie 19. I słuchajcie, jeżeli nie macie możliwości oglądać, znaczy oglądać nikt nie będzie miał możliwości, będziemy mogli śledzić tylko informacje. Ja zapraszam na swojego Twittera, będę tam umieszczał, ja myślę tak co 10 minut te wszystkie najważniejsze informacje, takie wypunktowane z tej prezentacji. Oczywiście później gdzieś pod tym filmem znajdzie się link do mojego Twittera na pewno. I po ukazaniu się wideo, gdy Apple już udostępni swoje wideo, na pewno tutaj również znajdziecie link do tego wideo, tak żeby każdy mógł tą prezentację sobie oglądnąć. Także słuchajcie, zapraszam Was do śledzenia mojego Twittera od godziny 19:00 naszego czasu. Ta konferencja w Stanach zaczyna się gdzieś o 9 rano ich czasu, natomiast nasz czas jest to godzina 19:00. Zapraszam na mojego Twittera, śledźcie mój kanał na YouTube, bo na pewno na następny dzień będzie jakiś film na temat tej prezentacji. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania mojego kanału. Zostawcie łapkę w górę. Tak naprawdę wszyscy proszą o te łapki, ale słuchajcie, te łapki są naprawdę ważne dla twórców, jeżeli chodzi o filmy. Dlatego jeżeli oglądaliście film, tak naprawdę tworzenie filmu zajmuje bardzo dużo czasu, jeżeli chcecie zrobić go jakoś fajnie, a kliknięcie łapkę w górę to jest dosłownie sekunda. Także słuchajcie, kliknijcie tą łapkę. Jeżeli chcecie oglądać inne filmy z mojego kanału, to po prostu go subskrybujcie, będziecie wtedy dostawać informacje na bieżąco na temat nowych filmów. To jest chyba najwygodniejsza metoda. Dziękuję za oglądnięcie tego filmu i zapraszam Was o godzinie 19 na mojego Twittera. Link znajdziecie poniżej. Także zapraszam serdecznie. Dzięki. Na razie.